Cześć, chcesz sobie pograć w Brawl Stars na komputerze? Już Ci pokazuję, jak to jest możliwe. Wchodzimy sobie w obojętnie jaką przeglądarkę. W moim przypadku to jest Google. I wpisujemy LD bez spacji player. LD player bez spacji. Wchodzimy tutaj, pierwszy link. No i tutaj mamy download LD player. Klikamy to. Tutaj nam się wyświetla. Klikamy w to. Czy chcesz wprowadzić zmiany, tak? I tutaj się teraz pobiera. Ja już mam to pobrane, więc nie będę robił, ale wy kliknijcie tutaj to. I to wam się będzie mniej więcej pobierać tak gdzieś przez, powiedzmy, 5 minut, mi przynajmniej tak zajęło. No i tak, i to wam się potem pobierze. I będzie takie LD Player. Tutaj wchodzimy w to, dwa razy klikamy. Takie coś się pojawia i tutaj, jak widzicie, się ładuje powoli pasek. Jak się załaduje, no to po prostu jesteście. No i w moim się przypadku już prawie załadował i tablet is starting, czyli to jest aplikacja jak tablet. No i jak nie macie tutaj Brawl Stars, Stumble Guys, no to bierzecie tutaj szukaj gier, no i wpisujecie, dajecie Enter. Tutaj LD Store się otwiera. No i klikacie Brawl Stars, tutaj cyk. I tutaj, gdzie jest to open w moim przypadku, bo ja już pobrałem, to tutaj jest install i klikacie w to install i wtedy musicie się zalogować na sklep Play, czy coś takiego w tym stylu, co to na telefonie jest. No i klikacie install, jak już się zalogujecie. No i potem możecie od razu play albo open, czy coś takiego. Jak już pobierzecie, to cały czas będzie wam się tutaj wyświetlać ta aplikacja. Tutaj jest tak, że można to zmienić jak w tablecie, jak długo przytrzymacie jakąś ikonę, można nią ruszać i można ją przesunąć też na drugi ten i macie wtedy takie. Dzięki za oglądanie, cześć.